Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Kilkudziesięciu młodych wokalistów z 9 szkół podstawowych z terenu gminy Kozienice wzięło udział w 16. Gminnym Festiwalu Kolęd i Pastorałek. Ten odbył się w piątek, 24 stycznia w Publicznej Szkole Podstawowej imienia biskupa Jana Chrapka w Świerżach Górnych. Wszystkich przybyłych na to wydarzenie, w tym m.in. radnego miejskiego Marcina Ogórka, sołtys Świerży Janinę Golik czy współorganizatora wydarzenia księdza proboszcza Andrzeja Mizaka, przywitała dyrektor szkoły Małgorzata Wolszczak. Przybliżyła też zebranym cele, jakie przyświecają temu przeglądowi.
Zgodnie z regulaminem ideą tego festiwalu, celem tego festiwalu jest popularyzacja kolęd, pastorałek i tych piosenek o tematyce świątecznej. Natomiast stwarza to też możliwości prezentacji wokalnych naszych artystów, ale tak naprawdę największą wartością tego festiwalu rokrocznie jest to wspólne kolędowanie. To, że możemy się spotkać, że możemy tę atmosferę świąteczną przedłużać do ostatnich chwil i to, że spotyka się on z uznaniem i zainteresowaniem tak wielu uczestników.
Chwilę potem ruszyły prezentacje muzyczne. Poszczególnych wokalistów zapowiadali prowadzący festiwal Jagoda Delega i Patryk Bekasiewicz. Młodzi artyści rywalizowali w dwóch kategoriach wiekowych. Młodsza przeznaczona była dla dzieci od klas 0 do 4, a starsza dla uczniów od klasy 5 do 8.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Uczniowie śpiewali solo, w duetach, a także w zespołach. Każdy wykonawca przedstawiał dwa utwory: kolendy, pastorałki, piosenki świąteczne. Występy oceniało trzyosobowe, specjalnie powołane na tę okazję jury w składzie Dorota Zabiegałowska, przewodnicząca komisji, Edyta Zawadzka i Magdalena Wnuk. Przesłuchania konkursowe potrwały około 3 godzin, a komisja wysłuchała w sumie 32 prezentacji.
W słabym sianku za żłóbeczkiem wolna myszka norkę ma. Kiedy Jezus się obudził, tak cichutko śpiewała.
Po trwających około 30 minut obradach jury przyszła pora na podsumowanie konkursu. Jako pierwsza w tej części przeglądu głos zabrała dyrektor Małgorzata Wolszczak. Podziękowała wszystkim osobom, które przyczyniły się do organizacji festiwalu. Odniosła się też do poziomu prezentacji.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem wszystkich występów. Przede wszystkim moją uwagę zwróciła różnorodność repertuaru. Ogromne wrażenie, jeśli chodzi o dobór repertuaru, trafność doboru tego repertuaru. Kolendy bardzo rzadko się powtarzają, wspaniałe pastorałki, piosenki o o tematyce świątecznej. Także w sumie to wydaje mi się, że najbardziej tu, jeśli chodzi o ten dobór repertuaru, ale też przygotowanie wszystkich artystów, którzy prezentują się na scenie.
Następnie przyszła pora na wręczenie nagród, wyróżnień i wyróżnień specjalnych. Te laureaci odebrali z rąk dyrektor szkoły oraz dyrektora Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Kozienicach Roberta Boryczki. W młodszej kategorii pierwsze miejsce zajęła Julia Zorzi z PSP nr 3. Drugi był Bartłomiej Skiba z PSP w Janikowie, a podium uzupełniła Barbara Balcerzak z PSP nr 3. W starszej grupie pierwszym miejscem podzielili się Oliwier Dębiński z PSP 4 i Katarzyna Hałdaś z PSP nr 1. Na drugim miejscu uplasowało się trio z Woli Chodkowskiej w składzie Oliwia Kiwak, Natalia Krześniak i Gabriela Mycek, a na trzecim Natalia Lipiec z PSP nr 2.
Dzieci prezentowały się na bardzo wysokim poziomie, pokazały dużo serca i wrażliwości pod każdym względem tak naprawdę. Dużo ich to kosztowało na pewno stresu, natomiast zaśpiewały przepięknie.
A czy był jakiś taki występ, który szczególnie zapadł Pani w pamięć?
No, z drugiej kategorii dwa pierwsze miejsca ex aequo dużo o sobie mówią. Tak naprawdę obydwoje uczestników śpiewali na bardzo wysokim poziomie.
Noel, Noel, Ty światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud.
Nie zabrakło też podziękowań dla opiekunów poszczególnych uczestników konkursu. Organizatorem wydarzenia była Publiczna Szkoła Podstawowa w Świerżach Górnych. Patronat honorowy nad festiwalem sprawował burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, a patronat medialny Kronika Kozienicka.